Wolność i swoboda bez ograniczeń. Teraz jeszcze łatwiejszy dostęp do Twoich pieniędzy. Zawsze kiedy potrzebujesz. Będąc członkiem naszej Unii masz dostęp aż do 40 tysięcy bezpłatnych bankomatów sieci Star SF i Allpoint na terenie całych Stanów Zjednoczonych. To znacznie więcej niż oferują duże komercyjne banki. Nasza Unia to więcej niż bank.
2014 był bardzo dobrym rokiem finansowo dla Unii Kredytowej. Dlatego też decyzją Rady Dyrektorów podjęliśmy decyzję o wypłaceniu na konta specjalnej, że tak powiem, wypłaty, którą Państwo zobaczą w lutym na swoich kontach. Także gratuluję, dziękuję.
Specjalna wypłata dla członków Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej to jedna właśnie z tych decyzji Rady Dyrektorów, na której pan stoi czele. To było bardzo dobrze przyjęte przez członków, z tego co z nimi rozmawialiśmy, i to bardzo ładny gest również w stronę wszystkich członków.
Unia Kredytowa jest organizacją not for profit, także naszym głównym celem jest działanie na korzyść członków Unii Kredytowej, zapewnienie im jak najlepszych usług, a jednocześnie jeżeli mamy jakieś pieniądze, które możemy wypłacać, to to robimy.
Specjalna wypłata dla członków Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej to coś, co po rozmowie już z członkami mogę powiedzieć, że sprawiło wielką radość im, dużą niespodziankę również. Jak odnosi się pan do tej decyzji Rady Dyrektorów?
Myślę, że jest to bardzo słuszna decyzja, decyzja, która zresztą była też sugerowana przez zarząd Unii Kredytowej. Może zacznę w ten sposób. Rok 2014 był bardzo udany dla naszej Unii Kredytowej. Mieliśmy duży wzrost pożyczek, depozytów, aktywów naszej instytucji. 2200 nowych członków, mówię o tak zwanym przyroście netto, dołączyło do naszej Unii Kredytowej. No i złożyło się to wszystko na to, że dochód netto za rok 2014 w naszej instytucji wyniósł 12,1 miliona dolarów, co jest rekordową kwotą w historii naszej Unii Kredytowej. Na tej podstawie Rada Dyrektorów przyjęła sugestię zarządu, żeby podzielić się tym zyskiem z naszymi członkami. Stąd jest ta wypłata specjalna. Prawie ponad 27% z tego zysku będzie przeznaczone na wypłatę specjalną, czyli mówimy o kwocie ponad 3,3 miliona dolarów. Jest to w pewnym sensie bezprecedensowa decyzja. W przeszłości była raz podjęta taka decyzja, ale wypłata miała trochę inną, była w mniejszym zakresie i w innej formie.
Chcemy, to jest też forma powiedzenia dziękuję dla naszych członków. Bo usługi, poziom tych usług, oprocentowanie i tak dalej i to wszystko, co robimy dla Polonii, to jest jedna rzecz, ale myślę, że ta wypłata, nie byłoby tego zysku, nie byłoby tego sukcesu bez państwa, bez naszych członków.
Bardzo ważna informacja o specjalnej wypłacie dla wszystkich członków Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej, która już z pierwszych rozmów z członkami bardzo ich ucieszyła i zaskoczyła również, więc to była dobra decyzja Rady Dyrektorów.
Jak najbardziej i to jest też historyczną decyzją, dlatego że w tej wypłacie specjalnej też Rada Dyrektorów chciała to zrobić w formie takiej, żeby wypłacić jak największej ilości członków, prawda? Tak jak wiemy, każda osoba, która do nas przychodzi, która otwiera członkostwo, jest członkiem, jest współwłaścicielem i tak naprawdę na końcu dnia nieważne jest, czy ktoś ma z nami $1000 czy 500 tysięcy, prawda? My jako Unia Kredytowa musimy wszystkich traktować równo. Oczywiście chcemy, żeby te osoby korzystały z jak największej ilości naszych usług i produktów, ale też chcieliśmy pokryć tą wypłatą specjalną jak największe grono naszych członków. Jestem przekonany, że w tej formie, w której to zrobiliśmy, to uda nam się osiągnąć i tak jak pani wspomniała, już po ogłoszeniu tej wypłaty specjalnej, po pierwszych 2 dniach mamy naprawdę bardzo dobre komentarze.
And we have one more surprise that's actually been a great gift for all the members. And that's also something that members are very grateful for, but also the union has done a great job doing. So I would like to ask for your
It only goes to show what a great year the Polish and Slavic Credit Union has had, that they're able to pay out this benefit to their members. And it's great because they're saying, we're not going to keep this money, we're going to give back because you help us earn it.
Miłe zaskoczenie. Teraz będę oczekiwać, co będzie dalej z niespodzianką. A niespodzianki zawsze bywają podobno miłe. Jeszcze nikt tego nie zrobił. Jest to pierwszy raz, więc z niecierpliwością będziemy oczekiwać. Właśnie poinformowałam koleżankę, która również jest członkiem i ja też zaproponowałam, żeby została członkiem tej Unii.
Ogłoszona została decyzja o specjalnych wypłatach dla członków Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. Państwo słyszeliście już? Jakie wrażenia?
Nie jeszcze, nie.
Będą specjalne wypłaty od Rady Dyrektorów. Jest to wynagrodzenie dla członków naszej Unii. Przybliżyłam, o co chodzi. I co sądzicie Państwo na ten temat?
No i to dla nas korzystne bardzo, bardzo korzystne dla nas.
No słyszałam dzisiaj tutaj właśnie i nie wiem, jak to będzie, ten bank się do nas ustosunkowywał, czy to w jakim to okresie będzie i w ogóle jakie kwoty będą.
Wszystkiego można dowiedzieć się w oddziałach naszej Unii, więc zapraszamy serdecznie. Pani już jest na miejscu, więc można skorzystać z tej okazji. Ale co sądzi również Pani o takiej formie współpracy z członkami i takiej formie też wynagradzania członków przez Radę Dyrektorów?
No myślę, żeby to było też nie najgorsze względem wszystkich członków.
Ogłoszona została również decyzja o specjalnej wypłacie dla członków Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej od Rady Dyrektorów. Czy pani już słyszała o tym?
Nie, właśnie nie słyszałam. Pierwsze słyszę.
Bardzo dobrze, więc ja informuję, będzie to wynagrodzenie dla członków, więcej szczegółów w każdym z oddziałów, ale jest to forma i wynagrodzenia, i oczywiście oddania tego, co dobrego dzieje się w Unii dla członków. Co pani sądzi o takiej formie współpracy?
No, bardzo, bardzo jest ciekawe i bardzo interesujące. Zobaczymy, co będzie dalej, jak to będzie funkcjonowało, jak to będzie wyglądało, ale bardzo ciekawe.
Miła niespodzianka.
Tak, oczywiście, no bardzo miłe. <laughs> Kto by nie lubił takiej niespodzianki.